jedenastego października sto trzydziesta dziewiąta Drużyna Harcerska LISY imienia pułkownika Leopolda Lisa Kuli, działająca przy Zespole Szkół Miejskich numer trzy w Jaśle, obchodziła jubileusz trzydziestopięciolecia swojej działalności. Uroczystość rozpoczęto apelem, po którym wszyscy uczestnicy wydarzenia wzięli udział w uroczystej mszy świętej w kościele Matki Bożej Częstochowskiej. Skautowska Brać, której patronem jest pułkownik Leopold Lis-Kula, to wizytówka Szkoły Podstawowej numer dwanaście z oddziałami integracyjnymi imienia Ignacego Łukasiewicza w Zespole Szkół Miejskich numer trzy w Jaśle. Drużyna LISY powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, gdy placówka przy ulicy Szkolnej funkcjonowała jako Szkoła Podstawowa numer dziewięć. Harcerze Z H P z charakterystycznymi, rudymi chustami znani są i cenieni w regionie za sprawą aktywności na różnych polach. Między innymi inicjują wartościowe przedsięwzięcia popularyzujące lokalną historię oraz jej bohaterów, dbają o miejsca pamięci, włączają się w obchody świąt państwowych, akcje charytatywne. Byli i pozostają wierni harcerskim ideałom. Oficjalna część uroczystości odbyła się w auli szkoły. Zgromadzonych harcerzy oraz zaproszonych gości powitał dyrektor placówki Grzegorz Kowalski.
Chciałem w imieniu całej szkolnej społeczności przekazać na ręce pana Wiesława Hapa pamiątkowy grawerton. Z okazji trzydziestopięciolecia Drużyny Harcerskiej LISY składamy w imieniu grona pedagogicznego, uczniów i całej społeczności szkolnej serdeczne gratulacje i wyrazy uznania za lata pełne służby, braterstwa i wychowania w duchu harcerskich wartości. Niech ogień, który płonie w sercach harcerzy, nigdy nie zagaśnie, a kolejne pokolenia z dumą kontynuują tę piękną tradycję. Z harcerskim pozdrowieniem czuwaj.
Głos zabrał również założyciel oraz nadal pełniący funkcję drużynowego sto trzydziestej dziewiątej Drużyny Harcerskiej LISY harcmistrz Wiesław Hap, który w krótkiej prezentacji przedstawił bogaty dorobek drużyny oraz podziękował wszystkim, którzy przez trzydzieści pięć lat wspierali drużynę w jej pracy i licznych działaniach.
Życzę Wam, tym dzisiejszym druhnom i druhom, takiego zapału, takiej chęci, takiej wytrwałości, jak właśnie mieli wasi poprzednicy. Nie mieli komórek i to był wielki plus dla nich, bo mogli więcej czasu poświęcić na to, żeby faktycznie działać, być yy, na łonie przyrody więcej, przebywać. Życzę Wam, aby tak jak waszym poprzednikom, lilijka harcerska wskazywała kierunek właściwej drogi, A krzyż harcerski na piersi przypominał to, kim jesteśmy, kim mamy być, żebyśmy nie zapominali o tych wartościach, zasadach zawartych w przyrzeczeniu harcerskim. Słowa podziękowania kieruję także w stronę wszystkich kolejnych dyrektorów naszej szkoły. Świętej pamięci Janowi Kopciowi, Lucjanowi Tomalskiemu, Iwonie Zamorskiej, Aleksandrze Seidel-Kijowskiej i obecnemu dyrektorowi Grzegorzowi Kowalskiemu. Dziękuję za współpracę wszystkim komendantom Jasielskiego Hufca, z którymi przyszło mi pracować, a przez dwadzieścia lat pełnić funkcję zastępcy komendanta hufca, bo zawsze najbliższa była mi drużyna. Ale jak mogłem, to też starałem się pomagać hufcowi.
Podczas uroczystości głos zabrał również zastępca burmistrza Jasła doktor Przemysław Baciak, który podkreślił, że miasto nie wyobraża sobie wszelkich uroczystości patriotycznych bez obecności harcerzy.
Serdecznie gratuluję całej drużynie Lisów, ale też drużynowemu, jasielskim harcerzom, tego pięknego jubileuszu trzydziestopięciolecia drużyny Lisy. Gratuluję oraz składam najserdeczniejsze życzenia kolejnych takich jubileuszy, ale proszę Państwa, przede wszystkim chciałbym podziękować, bo tego, co robią dla nas harcerze, można powiedzieć, że Lisy, drużyna Lisów jest naprawdę wizytówką jasielskiego harcerstwa. Jest, to jest po prostu, proszę Państwa, nie do przecenienia. Właściwie nie wyobrażamy sobie teraz uroczystości patriotycznych bez tych pięknych, pomarańczowych chust, bez obecności harcerzy. Za to serdecznie dziękuję. Dziękuję również za opiekę nad pomnikami, za opiekę nad grobami znanych, zasłużonych Jaślan, ale też, proszę Państwa, za wsparcie i współpracę przy różnego rodzaju inicjatywach, za tą całą e, Waszą działalność wychowawczą, bo to jest tak naprawdę klucz funkcjonowania e, harcerstwa i e, przekazywanie zarówno tych wartości patriotycznych, ale również e, wartości w drugim człowieku, tego, żebyśmy widzieli w drugim człowieku kogoś, kogo, komu warto pomagać, kogoś, ko-, kogo zawsze warto wspierać, abyśmy też w sobie widzieli potencjał, no bo harcerstwo to też jest praca nad samym sobą, to jest to samodoskonalenie, to jest też braterstwo. Tego wszystkiego Wam gratuluję, za to Wam serdecznie dziękuję oraz życzę wielu, wielu kolejnych jubileuszy.
Wolność i niepodległość zalały smutku łzy. O wolnej Polsce Myślałaś zawsze, pracując, walcząc, śniąc. O wolnej Polsce myślałaś zawsze, pracując, walcząc, śniąc. Wołali cię Florentyna, gdy w okupacji czas. Z mężem i dwójką synów walczyłaś o lepszy świat. Wołali cię Florentyna, gdy w okupacji czas. Z mężem i dwójką synów walczyłaś o lepszy, walczyłaś o lepszy, o godny dla wszystkich nasz czas.
Natomiast harcmistrz Iwona Dziedzic, komendantka hufca Z H P Jasło, zwróciła uwagę, że jubileusz Lisów to nie tylko święto jednej drużyny, ale całej harcerskiej wspólnoty.
Drużyna Lisy od lat jest miejscem, gdzie młodzi ludzie uczą się odpowiedzialności, braterstwa i odwagi. To tutaj kształtują się charaktery, tu dojrzewają przyszli liderzy, tu rodzi się prawdziwa służba. Służba na rzecz bliskich zawsze była fundamentem waszego działania. Niesienie pomocy, wrażliwość na potrzeby innych, zaangażowanie w życie lokalnej społeczności przyświeca waszemu codziennemu działaniu. Za to z całego serca wam dziś dziękuję. Dla mnie osobiście to szczególnie ważne wydarzenie, bo przecież ja również jestem częścią tej historii. Byłam członkinią tej drużyny. To tutaj dorastałam, tutaj uczyłam się odpowiedzialności i tutaj po raz pierwszy zrozumiałam, co znaczy być harcerką. Nie tylko tą z munduru, ale harcerką z serca. Ta drużyna przez lata mnie kształtowała i jestem dumna, że dziś mogę tu stać przed Państwem jako komendant hufca.
W lwowskich ulicach wiatr ciągle znów gna, parstryjski oplata wciąż mgła. Tu kiedyś wędrował Plutos stary S, spacerkiem na łyczach szedł. O lwowskich orlętach pamięta się tu, ogarnia nas wszystkich ich duch. Ojczystej miłości uczy nas bez słów, bo semper fidelis ten Lwów. Druhno, druhno, Oleńko, ty ujrzałaś tam W oczach druha Andrzeja jakiś dziwny plan. Druhno, druhno Andrzeju, ty dostrzegłeś w niej tyle dobra braterstwa, serca i pasji tej.
Gratulacji i życzeń dla sto trzydziestej dziewiątej drużyny harcerskiej Lisy, które spływały na ręce harcmistrza Wiesława Hapa, nie było końca. Z ust niejednego uczestnika wydarzenia padło wyznanie, że harcerstwo go ukształtowało, umożliwiło nawiązanie trwałych przyjaźni, a dewizę Bóg, honor, ojczyzna wciąż uznaje za życiowy drogowskaz.
O skautowych paru trzech par, pobudka harcerska wciąż gra. Tamtej tęsknoty szybuje znów ptak, bo tu kiedyś zaczął się szlak. O naszych pradruchach pamięta się tu, choć dzieli nas okres lat stu. Zaraża nas siła potęgi ich snów, że semper fidelis jest W.
Druhno, druhno Oleńko, ty ujrzałaś tam w oczach druha Andrzeja jakiś dziwny plan. Druhu, druhu Andrzeju, ty dostrzegłeś w niej tyle dobra braterstwa, serca i pasji tej.
Obchodzimy dzisiaj jubileusz trzydziestopięciolecia naszej drużyny harcerskiej, sto trzydziestej dziewiątej Drużyny Harcerskiej imienia pułkownika Leopolda Lisa Kuli. Może wyjaśnię, skąd się wzięła ta dziwna numeracja, bo niejednokrotnie jak jesteśmy gdzieś na terenie państwa polskiego czy poza granicami, to mówią, co to Jasło tyle drużyn liczy, że wy jesteście sto trzydziesta dziewiąta? Nie, wzięło się to stąd, że powstaliśmy trzynastego września, czyli trzynastego dziewiątego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i stąd ta zbitka, trzynasty dziewiąty i stąd sto trzydziesta dziewiąta. A skąd Lisy? Ano stąd, że patronem drużyny jest pułkownik Leopold Lis-Kula, no i od jego pseudonimu, od tego bohatera ziemi rzeszowskiej, legionisty, skauta wcześniej, Lisa, jesteśmy Lisami. Początkowo też barwy mieliśmy rude, ale teraz już nie produkują niestety chust o kolorze rudym, więc jesteśmy bardziej tacy pomarańczowi. Cieszę się, że dzisiaj mogliśmy się spotkać w gronie i tych byłych, ja to mówię starych lisów, i tych obecnych, żeby powspominać, ale też i nakreślić sobie plany na przyszłość. Drużyna od trzydziestu pięciu lat jest wierna cały czas swoim wartościom, ideom i cały czas przyświeca nam główny cel: wychowanie jak najlepsze dzieci, młodzieży w duchu patriotyzmu, poczucia obywatelskości, służby innym. Staramy się zawsze wpajać im to, że nie żyjemy sami, że trzeba pomagać innym, trzeba służyć ojczyźnie, i tej dużej, i tej małej.
Gdy kiedyś ci siwieje skroń, to wspomnij ten harcerski Ton, że do szczęścia ci potrzebny tylko zwarty krąg i ta pewność, że za tobą stoi druh na druh. Dał ci Baden-Powell kilka nieśmiertelnych słów, że ojczyzna, że nauka i że Bóg.
Od trzydziestu pięciu lat harcerze z drużyny harcerskiej Lisy są wierni ideałom i nieprzemijającym wartościom. Poznają metodykę harcerską, wychowują w duchu braterstwa i tolerancji kolejne pokolenia dzieci i młodzieży, wrażliwych na krzywdę ludzką i sprawnych w działaniu obywateli i patriotów. Działają na rzecz szkoły, miasta, parafii i środowiska lokalnego. Niejednokrotnie pomagają również potrzebującym, uczestniczą w uroczystościach patriotycznych, narodowych i religijnych. Stoją na warcie, przeprowadzają apele pamięci, współorganizują jasielskie marsze wolności, opiekują się zabytkami, miejscami pamięci i cmentarzami wojennymi. Udzielają się w akcjach charytatywnych, kwestują na renowację zabytków jasielskiego Starego Cmentarza i w ramach Dnia Papieskiego. Przygotowują szlachetną paczkę, wyjeżdżają na biwaki, rajdy, wycieczki, obozy. W aktywny sposób odpoczywają, uczą się i pracują. Osiągają duże sukcesy w rozmaitych konkursach, w tym międzynarodowych i krajowych. Rozwijają zdolności muzyczne, wokalne, teatralne, plastyczne i inne. Poznają dzieje, kulturę, geografię i przyrodę Polski, Jasła i regionu. Mają za sobą też kilka wyjazdów śladami polskiej historii do innych krajów. Obecnie drużyna liczy blisko czterdziestu członków, a przez jej szeregi przez minione lata przewinęło się blisko siedemset harcerek i harcerzy. Na tak doniosłej uroczystości nie mogła obejść się bez występów artystycznych w wykonaniu druhen i druhów ze sto trzydziestej dziewiątej Drużyny Harcerskiej Lisy, którzy zaprezentowali piosenki do tekstów swojego drużynowego Wiesława Hapa.
Bo tu w Rzeszowie, tu na Sokole stoi bohaterski Poldek. Lisem go zwali, pieśni mu pisali, Polskę miał wyrytą w sercu. Szedł w bój na wroga, obcą była trwoga, lecz zbłąkana jakaś kula życie mu przerwała, w ziemi zakopała, do dziś w grobie go utula.
I świeć przykładem, świeć, i leć w przestworza, leć, i nieś ze sobą wieść, że być harcerzem chcesz. A gdy spyta cię ktoś, skąd ten krzyż na twej piersi, z dumą odpowiesz mu, taki mają najdzielniejsi. Bo choć mało mam lat, w swym harcerskim mundurze Bogu, ludziom i ojczyźnie na nich wieczną chwałę służę.
Bieszczadzkie wilki patrzą za skały, ciekawe co się dzieje tu. Bo jacyś ludzie w dziwnych mundurach śpiewają, tańczą, łubu, du. Bieszczadzka harcerko, graj na swych skrzypeczkach, swe skrzypki przytulaj i wywijaj po nich smykiem wywijaj. Chraj moja skrybońko, chraj moja lirnaja, chraj skrypko wychrawaj, Romaju dziewczynu ty nie zabułaj. Bieszczadzka harcerko, graj na swych skrzypeczkach, swe skrzypki przytulaj i wywijaj po nich smykiem wywijaj.
Dlaczego warto wstąpić w szeregi tej formacji i czym powinien charakteryzować się prawdziwy harcerz? O tym opowiedzieli nam obecni oraz byli druhny i druhowie drużyny harcerskiej Lisy.
Ze sto trzydziestą dziewiątą drużyną harcerską Lisy jestem od trzydziestu pięciu lat od początku. W sumie to jest początek mojego harcerstwa, te trzydzieści pięć lat. Dlaczego z harcerzami? Bo harcerstwo to przygoda, harcerstwo uczy, harcerstwo wychowuje, harcerstwo bawi, kształtuje charaktery. To na początku, a potem w późniejszym wieku wydaje mi się, że można troszeczkę z tego, co człowiek sam się nauczył w tym harcerstwie, można przekazać młodszym swoją wiedzę. Zawsze oni się coś mogą od nas nauczyć.
Jak to miło wędrować z plecakiem, ścieżynami daleko od miast, gdy piosenką witają nas ptaki i piosenką rozbrzmiewa las. Jak to miło nocować w namiocie i raniutko na jasny wyjść świat, a tam szumią wysokie paprocie i na liściach wesoło gra wiatr. Wędrujemy ścieżynami zielonymi, czy to słońce, czy to deszcz. Wędrujemy po ojczystej naszej ziemi, by ją zwiedzić wzdłuż i wszerz.
Najfajniejsze w drużynie jest poznawanie ludzi, zawieranie przyjaźni. My się z druhną Izą znamy dwadzieścia pięć lat, choć pewnie nie widać. Lubimy jeździć na fajne obozy, zawsze jest dużo wrażeń, potem jest dużo do wspominania, zwłaszcza po tylu latach. No i najważniejsze te przyjaźnie.
Przede wszystkim harcerz zawsze powinien być pogodny, y, zadowolony, dobrze się bawić, y, nie tylko na tych ważnych wydarzeniach, ale również na samych zbiórkach, występach czy obozach.
Gdy ruszył na wojenkę, miał siedemnaście lat, a serce gorejące, a lica miał jak kwiat. Chłopięcą jeszcze duszę i wątłe ramię miał, gdy w krwawej zawierusze szedł szukać mąk i chwał. Lecz śmiał się śmierci w oczy, a z trudów wszystkich kpił. Parł naprzód, jak huragan, i bił, i bił, i bił.
A chłopcy z nim na boje szli z pieśnią, jak na bal, bo z dzielnym komendantem i na śmierć iść nie żal.
Świsnęła mała kula i grób wyryła mu. Bohaterowi łoże, posłanie wieczne lwu. Rycerski pędził żywot, rycerski znalazł dom. Armaty mu dzwoniły, a nie żądny dzwon. A wiecie wy, harcerze, kto miał tak piękny zgon? Kto tak ojczyźnie służył? Czy wiecie, kto był on? Otwórzcie złotą księgę, gdzie bohaterów spis. Na czele niej widnieje pułkownik Kula Lis.
Czuwaj, mam na imię Oliwia, a w sto trzydziestej dziewiątej Drużynie Harcerskiej Lisy działam już od dziewięciu lat. Harcerstwo jest całym moim życiem. Do drużyny wstąpiłam dzięki tradycji harcerskiej, do której zachęcili mnie moja mama, ciocia i dwóch wujków. Harcerstwo dało mi dużo. Stworzyłam się bardziej otwarta na świat, zdobyłam wielu przyjaciół oraz wiem, jak być lepszym człowiekiem i pomagać ludziom.
Zawsze latem bierzesz plecak i gdzieś znowu gnasz. Szukasz ciągle nowych przygód, gdy nadejdzie czas. Skautom zaufałeś, trasy wyruszałeś i wiedziałeś dobrze, w którą stronę iść. Szedłeś tam, gdzie chciałeś, ciągle znajdowałeś mocnych wrażeń kiść. Watry rozpalałeś, na gitarze grałeś i poznałeś dobrze, co to za watra. Pod gwiazdami spałeś, z druhami śpiewałeś, a rankiem wiedziałeś, drogę rusza czas. O ojczyźnie i nauce chciałeś tylko śnić, a o cnotę tę harcerską ty się gotów bić. Skautom zaufałeś, w trasy wyruszałeś i wiedziałeś dobrze, w którą stronę iść. Szedłeś tam, gdzie chciałeś, ciągle znajdowałeś mocnych wrażeń kiść.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przewinęli się przed, przez naszą drużynę i tym, którzy długo tutaj byli i są cały czas jeszcze obecni, przybywają, wspierają, ale i tym nawet, którzy tylko troszkę liznęli tego harcerstwa, ale mam nadzieję, że dzięki temu stali się trochę lepszymi ludźmi, yy, nauczyli się pewnych sprawności, umiejętności, zdobyli jakąś wiedzę, bo staramy się w naszej pracy wychowawczej nie tylko opierać o metodykę harcerską, ale też i rozwijać różne pasje, zainteresowania tych młodych ludzi. Każdy ma możliwość Czegoś się nauczyć, coś poznać, czymś się bliżej zainteresować. Dlatego mam nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie będzie także takim impulsem dla tych najmłodszych, żeby działać i naśladować swoich poprzedników w jeszcze lepszym wydaniu i na kolejne lata.